Eksporty.
Nie, gdyby tak było, to każdy, kto używa Linuxa, musiałby opublikować natychmiast wszystkie swoje...
Nieprawda.
W dużym skrócie, jeżeli byśmy sprzedawali dalej rozwiązanie, to gdybyśmy dalej sprzedawali rozwiązanie oparte o GPL-a, musielibyśmy udostępnić jego kody.
A pytanie, na jakim GPL-u jest WordPress? Na dwójce czy na trójce?
Kiedy go używamy, absolutnie nie mamy takiego obowiązku.
Patrz sterowniki binarne w Linuxie.
Udostępniacie eksport
Bazy danych.
Nie, w tej chwili nie mam takiej opcji.
jakiekolwiek backupy przez użytkownika?
Przez użytkownika?
Jakiekolwiek.
Nie, my zapewniamy backupy. Po co użytkownik ten ma nawet nie wiedział, co on robi.
A co jakiś czas zapewniacie ten backup?
Nie rozumiem.
Co jaki okres czasu jest ten backup?
Nie no, słuchajcie, to te systemy nie tak działają. To jest tak, że mamy, po pierwsze mamy full redundancję HA, w związku z tym mamy online'owy backup cały czas całego systemu na drugich nodach, na mirrorowanych nodach, a oprócz tego oczywiście mamy swoją politykę backupową, no która na pewno, znaczy tak, z jednej strony jest tajemnicą przedsiębiorstwa, <laughs> więc wam nie powiem, jaka jest dokładnie, ale uwierzcie mi, że nie robimy backupów raz na tydzień, albo jak to słyszałem, raz na miesiąc, tak, a później okazuje się, że są do niczego. To za poważna firma, żeby sobie pozwolić na takie działanie.
Czyli nie pozwolicie nikomu się wyprowadzić od waszej platformy i zabrać jego gratów, tak?
Nie, nigdy nie, znaczy muszę powiedzieć.
Jak wygląda eksport, kolega pyta.
No właśnie.
Eksport jak wygląda wpisów.
Czegokolwiek eksport.
Czegokolwiek.
Słuchajcie, nie ma po naszej stronie w tej chwili, znaczy nie byłem w udziale w ani jednej dyskusji, z której wynikało, że będziemy albo nie będziemy robili takie rzeczy. To jest na tym etapie w ogóle, żeśmy o tym nie dyskutowali.
No dobra, a jak ktoś się tam do was wprowadzi, zrobi sobie bloga, wszystko fajnie, ale ma dziadowskie domeny, można podpiąć własną?
Tak. Na chwilę obecną w systemie nie ma możliwości podpinania własnej domeny.
A na WordPress jest.
Posłuchajcie, to nie jest tak, że to jest rozwiązanie, które ma zastąpić instalację WordPressa dla profesjonalnego użytkownika. To jest tak, że to jest dla użytkowników, którzy chcą prowadzić swoje blogi, którzy po prostu dzisiaj wieczorem siedli i powiedzieli, dzisiaj chcę zacząć prowadzić bloga, wypublikować 5 notek i publikować swoje zdjęcia, tak?
Tylko ma zabrać klientów.
To jest rozwiązanie dla takiego sektora. Natomiast tak, wśród planów, które mamy, oczywiście, że również mamy w roadmapie znaczy umieszczenie, znaczy umożliwienie podłączania tam własnych domen, ale w tej chwili w tym produkcie nie ma takiej możliwości.
Jak wygląda aktualizacja WordPressa?
W tej chwili jest tam zainstalowany WordPress w wersji trzeciej. No oczywiście za aktualizację odpowiadamy my, całkowicie, w 100%.
Ale rozumiem, że jak jest wypuszczana wersja na WordPress.com czy org, to
Do 3.0?
Tak, to my mamy w planach bardzo wkrótce chcemy zupgrade'ować tam oczywiście instalację centralną.
ta wersja automatycznie.
Tak, jak najbardziej, oczywiście.
A możesz powiedzieć coś o skalowaniu?
Nie chętnie. Bardzo niechętnie.
To jak najbardziej chętnie.
Natomiast poczekajcie chwileczkę. Dajcie mi dokończyć prezentację, później będą pytania i odpowiedzi. Więc tak, po pierwsze releasujemy zlokalizowane szablony, po drugie wkrótce udostępnimy tematy mobilne, ponieważ w tej chwili nie ma tam dostępnych tematów mobilnych, więc jeżeli tam wejdę z jakiegoś Androida albo z iPhone'a, no to jeszcze to nie wygląda tak, jakbyśmy sobie życzyli, że powinno wyglądać i wkrótce będzie. Oraz, posłuchajcie, zapraszamy Was bardzo do współpracy. Bardzo Was zapraszamy do współpracy. Zarówno poszukujemy ludzi, którzy nam poradzą i doradzą, w którym kierunku rozwijać dalej ten produkt. Tutaj bardzo liczymy na Was, bo się bardzo dobrze na tym produkcie znacie. Również oczywiście poszukujemy profesjonalistów do produkcji szablonów, tak? Kolejnych zlokalizowanych szablonów. Tutaj jak najbardziej. Oraz wiele innych pomysłów, które możemy wspólnie realizować. Na sali jest Dorota, tutaj, która jest koordynatorem. Pokaż. Słuchajcie, w ogóle Dorota jest kierownikiem projektu, zleciła i wymyśliła cały ten produkt. Dodatkowo tutaj przy okazji mamy trzech gości, którzy to napisali również, moglibyście się pokazać. Tak. To jest team, korowy team, który cały ten produkt zrelizował. Słuchajcie, macie adres e-mailowy, bardzo Was zapraszam, zarówno dzisiaj wieczorem do dyskusji, jak i chwileczkę, jak i do zgłaszania się do Doroty w celu dalszych ewentualnej współpracy nad projektem.
Jeszcze jedno pytanie.
I teraz już jest czas na pytania. I teraz jest właśnie czas na pytania. Proszę.
Co z możliwością umieszczania reklam jakichś własnych jakichś elementów pozwalających na zarabianie?
Jak to? Jak to w tej chwili wygląda?
W tym momencie nie, jeszcze nie mamy. W tym momencie jeszcze nie mamy takiej opcji.
Dobrze, czy umieszczacie swoje reklamy?
Swoje reklamy.
Tak? Sprzedajecie reklamy, tak?
Tak, oczywiście, tak jak na każdej platformie blogowej, wspólnej, centralnej, tej zarządzanej.
Ale my swoich na razie nie możemy pokazać.
Takie samo jest w tej chwili na blogach każdego portalu, który to udostępnia, tak?
Analytics.
Jest dostępny.
Jest. A, kolega w czerwonym?
Ja mam takie pytanie, bo Onet ma również taką dosyć dużą, taką całkiem no, z dobrym ruchem platformę blog.onet.pl.
Tak jest.
Jest jeszcze blog.pl, który też jest Onetu.
Tak jest.
Nie wiem, może coś jeszcze, ale jak to wygląda strategicznie? Czy wy zamierzacie w jakiś sposób migrować te blogi na tą platformę blogującą? To są trzy konkurencyjne dla siebie platformy. Jak to strategicznie zamierzacie rozegrać?
Na chwilę obecną, w tej chwili mamy trzy platformy. Tak jak powiedziałeś, blog.onet.pl, blog.pl i w tej chwili pokazuje się trzecia, blogujący.pl. No jest, blogujący.pl jest rzeczywiście naszą inwestycją strategiczną, natomiast na chwilę obecną są trzy platformy i na tym etapie nie będziemy dyskutować na temat naszych dalszych planów związanych z tymi trzema platformami.
To powiedzmy już Okej.
Okay? W tej chwili są trzy platformy.
Jeszcze jedno mam pytanie. Czy tam zamierzacie zrobić jakieś takie Ubranżowienie tego na jakieś konkretne nisze, tak? Że blogujący będą, nie wiem, że powiedzmy blogi technologiczne będą gdzieś bardziej dopieszczane, a na innej platformie bardziej chodzi o politykę. Czy coś takiego będzie się działo?
Dorota?
Dzisiaj generalnie ja uogólnię może pytanie.
Nie no, na chwilę obecną jest tak, że po prostu jest trzecia platforma, która jest ogólnie dostępna bez jakiegokolwiek fokusowania na tematyce.
Ja to też bym uogólnił pytanie, czy w ogóle jest planowany do tego jakaś taka strona główna, nie wiem jak to nazwać, na której ja sobie zobaczę najatrakcyjniejsze, to co na innych u was jest opisane.
Coś jak na Blogsie jest na początku.
Żebym ja dobre blogi, żeby były przez was promowane jakoś, czy to jest tylko i wyłącznie 1000 adresów pod tymi domenami już tutaj
Na razie to jest 1000 adresów pod tymi domenami.
i nie ma żadnego wspólnego łącznika.
Nie ma serwisu, jest strona główna do logowania i zakładania bloga.
Czy macie jakieś krótkie domeny lub takie jedno-, dwuliterowe, pod które moglibyście porzucić takie blogi, które ludzie będą sobie zakładali?
Albo czy będą takie domeny?
No właśnie.
Bo skoro nie można własnych przypiąć, to może macie coś trzecie.
Znaczy, powiem tyle, znaczy słuchajcie, mamy platformę kreatywną.
Znaczy, my jesteśmy, ja mogę powiedzieć, ja bardzo chętnie posłucham waszych pomysłów na rozwój tego, bo nie ukrywamy, że my to wdrożyliśmy i tak naprawdę będziemy teraz pracować nad rozwojem. Więc tutaj dlatego jesteśmy, że też oczekujemy od was jakichś pomysłów, pomocy. Jesteśmy otwarci na takie dyskusje.
To ci, koleżanko, powiem tyle, że krótkie domeny wam przyciągną właśnie użytkowników między innymi, tak?
Jeśli macie jakieś pomysły...
Że krótki adres, tak jak kiedyś Polbox oferował coś takiego jak aliasy w domenach z PL albo w PL, wy możecie coś podobnego zastosować, tak? Tylko to nie będzie tanie na pewno.
Znaczy, jak wiesz, Onet posiada dwie domeny krótkie, OPPL, VPPL, więc to tylko kwestia polityczna, czy to zostanie użyte.
Możliwe, tak.
Na przykład.
Na jednym ze slajdów pojawiła się tam informacja, że wśród dostępnych wtyczek jest WP Cache. Nie wiem, czy mnie słychać kolega.
Słucham, właśnie próbuję znaleźć ten slajd.
Chciałem zapytać, no bo wiadomo, że w tych wtyczkach jest konkurencja i zawsze jest problem, którą wybrać. Wy jako takie wielkie wdrożenie być może jakoś testowaliście jakościowo te wtyczki i może jesteś w stanie coś powiedzieć na temat tego, dlaczego wybór padł na WP Cache'a, może trochę z przypadku.
Akurat jeżeli chodzi, tutaj mogę tylko, to jest właśnie to miejsce, w którym rozmawiamy o tym, jak bardzo zmodyfikowaliśmy naszą instalację WordPressa. Powiem tyle, wybraliśmy wtyczkę WP Cache, natomiast ona została przez nas, jak również cały mechanizm cache'owania, znacząco poprawiony. Inaczej nie dałoby się wyciągnąć takiej, uzyskać takiej wydajności z pojedynczego serwera. W związku z tym żadne standardowe rozwiązanie, które dostępne w WordPressie, właśnie tutaj nie jest użyte. Tak? Trzeba było je poprawić.
Używacie jakichś, czyli jakieś komercyjne wtyczki?
Ja mam pytanie od razu, czy planujecie wasze modyfikacje w WP też udostępnić?
Na chwilę obecną nie. Na chwilę obecną nie.
Znaczy planujecie albo możecie załadować na tę swoją platformę jakieś komercyjne wtyczki, które zakupicie od jakiegoś dewelopera.
Znaczy, jeżeli będziemy udostępniali wtyczki, to wyłącznie centralnie, I tak, oczywiście, że jest to możliwe w przyszłości.
Wersję Pro kupię.
Ta lista wtyczek nie jest zamknięta. To, co uniemożliwiamy, to uniemożliwiamy swobodne doinstalowanie wtyczek przez użytkowników. Natomiast jeżeli przejdzie wtyczka nasz test i będzie się dobrze sprawowała, to nie widzę powodu. Jeden z powodów, dla których zamknęliśmy listę wtyczek, oczywiście oprócz powodów z bezpieczeństwem, jest taki, że wiele wtyczek okazuje się, że nie działa w WordPressie multi-user. Tak? Bardzo dużo wtyczek po prostu nie działa. Tak? W związku z tym wszystkie musiały przejść jakieś rygorystyczne testy, które żeśmy udostępnili. I wiele wtyczek, które są rzeczywiście fajne, atrakcyjne, no po prostu nie, na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie ich tam uruchomić, tak? Tak po prostu.
Tak się zastanawiam, bo pan mówi, że nie można eksportować bazy danych poza, a czy może można zaimportować innego bloga do platformy waszej? A tak jak to jest możliwe na przykład na
Chłopaki? Tak?
Znaczy,
WordPress.com?
przy czym w tej chwili produkt jest jeszcze w wersji beta, więc gdy zdejmiemy tę betę, na pewno pojawią się jakieś różne dodatkowe możliwości, których w tej chwili jeszcze do końca nie określiliśmy, bo zastanawiamy się nad nimi.
Tak się zastanawiam, co mogło przekonać ludzi do migrowania na waszą platformę, skoro bardzo podobną funkcjonalność, bardzo podobną funkcjonalność.
Akurat nie. Ciężko mi sobie wyobrazić, to znaczy musiałaby być bardzo standardowa instalacja WordPressa. Ja nie za bardzo jestem przekonany, że na tą ofertę zareagują użytkownicy, którzy już mają WordPressa i teraz będę wniosku, że oni się tutaj przeniosą.
Ale po prostu
Zwróćcie uwagę, że oni zwykle już mają predefiniowane bardzo specyficzne ustawienia swoich kont, bardzo specyficzne tematy i kilka innych rzeczy. To jest bardziej platforma dla ludzi, którzy chcą zacząć blogować. Tak?
tak się po prostu zastanawiam, bo mając już takie platformy jak WordPress.com, gdzie nie ma reklam, jest ładnie wszystko działające, a dlaczego ludzie mieliby wybrać waszą platformę, a nie na przykład WordPress.com?
Nie jesteśmy w stanie nikomu zabronić, tak? Znaczy oczywiście, że WordPress.com jak najbardziej jest tej opcją. Oczywiście, dla użytkownika, podobnie jak i kilka innych systemów blogowych, które są dostępne. My po prostu pokazujemy, że jest jeszcze jeden w chmurce tych, które są dostępne, tak? Słuchajcie, musimy kończyć. Ja zapraszam w takim razie na przerwę do naszej rozmowy, a jak nie na przerwie, to wieczorem w czasie spotkania. Wszyscy jesteśmy dla Was.
Ale wszystkie były krótsze, to to może być dłuższe, skoro jest ciekawe.
No właśnie też tak zrobiłem, przekroczyliśmy już kilka minut. Dobrze, umówmy się. Dwa ostatnie pytania. W tym ja jedno rezerwuję. No to pierwsze ktoś z sali. Jeszcze ostatnie dwa pytania.
O skalowaniu.
Ale już było, że nie będzie.
Nie, mówił, że niechętnie, może że niechętnie, ale
Nie.
Dalej, dalej bardzo niechętnie. Dalej bardzo niechętnie.
chętnie później. Czy ja mogę zapytać, czy była jakakolwiek współpraca między wami a firmą Automattic odpowiedzialną za WordPressa?
Dobrze, dobrze.
Nic o tym nie wiem.
To ja zapytam jeszcze, czy...
A czy oni wiedzą w ogóle, że coś takiego zrobiliście?
Dwa.
Nic o tym nie wiem.
Dwa. Ja chciałbym zadać też jedno, bo nie krzyczałem, bo wy zadajcie. To będzie chyba wszystkich interesowało. Ja bym chciał powiedzieć w kilku słowach, w jednej minucie, żeby przekonać, dlaczego skorzystać z tego systemu, a nie normalnie z WordPressa.
Z WordPress.com?
Nie mówię, tak.
Ale to już zostało, to przepraszam, bo to pytanie padło. Znaczy, my twierdzimy, że to jest po prostu jeszcze jedna opcja, tak? Jaką dajemy, co my dajemy? No dajemy produkt, który jest całkowicie polski, od początku do końca, co dla dużej ilości użytkowników jest bardzo istotne.
I pociągnie za sobą mega kampanię reklamową za jakiś czas.
Znaczy, to jest też szansa dla WordPressa w Polsce, ponieważ stanie się bardziej popularny i wam rozszerzy rynek.
Dokładnie. Tak uważamy. I co więcej, jest to w związku z tym też ścieżka. Jestem przekonany, że dla użytkowników, którzy są bardzo wymagający, którzy zaczną używać WordPressa właśnie w tej instalacji, dlatego że to jest po prostu bardzo dla nich proste do rozpoczęcia swojej współpracy, swojej pracy z WordPressem, jeżeli staną się bardzo wymagający, to oni właśnie będą pierwszymi, którzy dojdą do wniosku, żeby się zupgrade'ować do profesjonalnej wersji WordPressa już zainstalowanej i w hostingu dla nich, indywidualnie.
Jedno ostatnie.
Słuchajcie, musimy...
Ja już nie pytałem. Czy do dzielenia się, znaczy, bo przy tej wielkości, przy tej liczbie to na pewno nie jeden MySQL. Czy pisać, tylko ogólne pytanie, czy pisaliście własnego konektora, czy korzystaliście z tych dwa dobrych, są więcej dwa dobre pluginy do tego?
Przepraszam, nie, przenieśmy już to, bo to już jest dłuższa odpowiedź.
Nie, nie, prosta.
Darku.
Sami czy z pluginów, no.
Poprawialiśmy.
Okej.
Dobra. Dziękuję. Dziękuję za bardzo interesującą prezentację i burzliwą dyskusję. Dziękuję też za tutaj dodatkowe komentarze w trakcie i niektórzy oklaski zebrali, co oczywiście odbiło się echem na blipie, tak? Organizatorzy zerkają na blipa. Dobrze. Zapraszam teraz osobę, która miała występować w ogóle jako pierwsza, a konkretnie pierwszy. I będzie to Krzysztof Lis. Krzysztofa Lisa przenieśliśmy tutaj, bo zaczęliśmy.